S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Trenerze, kolejny sparing, tym razem bez zwycięstwa, ale to kolejny sparing bez porażki od początku roku. Wszystkie mecze zakończone albo zwycięstwem, albo w najgorszym przypadku remisami. To cieszy chyba.
Tak, cieszy, cieszy tym bardziej, że jest bardzo o, duża, liczna grupa chłopaków, którzy decydują o, o, o drugim zespole. Są rotowani na różnych pozycjach, ale to jest tylko podyktowane ich rozwojem, żeby mogli sobie poradzić w meczu, gdy przyjdzie taka konieczność do grania na tych różnych pozycjach. I tak jak tutaj zauważyłeś, są te wyniki są niezłe, bo nie, nie czarujmy się, my chcemy się rozwijać, ale wynik też jest jakąś tam składową tego, coś, co nazywa się rozwój zawodnika.
Startujecie nieco później niż pierwsza liga, trochę czasu do przygotowań jeszcze wam zostało. Jakie są plany drugiego zespołu Górnika?
My mamy osiemnastego marca pierwsze spotkanie ligowe. Do tego czasu zostały jeszcze trzy tygodnie, bo rozmawiamy na trzy tygodnie przed ligą, ale zostały nam dwa spotkania z Odrą Wodzisław w piątek przyszły i, i jedenastego ze Spartą Lubliniec. To jest taki program, który jest do wypełnienia przed ligą.
S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.